Ola, już niedługo będziesz walczyć na Mistrzostwach Świata. Jest to dla Ciebie kolejna góra do zdobycia, tak jak już nie tak dawno zdobywałaś Mistrzostwa Śląska, Polski i Puchar Europy. Jestem przekonany, że zdobędziesz tą górę. Kiedy będziesz odczuwać strach na macie, kiedy będziesz wchodzić na Mistrzostwa Świata, przypomnij swoją pierwszą walkę z czarnym pasem w Czechach. Przypomnij sobie, jaki stres odczuwałeś w tej walce, jaki był obraz tej walki. Jestem przekonany, że tak samo zawalczysz na Mistrzostwie Świata. Pamiętaj również, że w każdej akcji, w każdej wymianie, czy będziesz wygrywać, czy będziesz przegrywać, ja, twój trener i cały klub jesteśmy z tobą. Ola, wygrywaj!
Ola, wygrywaj!
I jeszcze raz.
Ola, wygrywaj! Ola, wygrywaj!